Przechodzimy do Jarosława Kaczyńskiego. No, trudno się nie odnieść do jego ostatnich występów. Będę się tutaj posiłkował skanami, więc założę okulary. Założę okulary, bo jak wiecie, wzrok mi trochę osłabł od czytania różnych dokumentów i publikacji dość intensywnego. Poproszę o skan numer 1 przeznaczony na dziś. On się zaraz powinien pojawić. Nie będzie to skan dotyczący wypowiedzi Kaczyńskiego o tym, że kobiety dają sobie w szyję. To jest inny, równie ciekawy. Jarosław Kaczyński w Wadowicach powiedział, że szaleństwa, które do nas przychodzą z Zachodu, który tutaj występuje jako główne źródło zła, że te szaleństwa polegają między innymi na tym, że 12-letnie dziewczynki ogłaszają się lesbijkami. I tutaj my sobie możemy pomyśleć, że Jarosław Kaczyński po prostu szaleje. Wielu z nas tak to interpretuje. Najpierw mówi o tych kobietach dających w szyję, potem o 12-letnich dziewczynkach ogłaszających się lesbijkami pod wpływem zgniłych powiewów z zachodu. Ale Jarosław Kaczyński nie szaleje, on dobrze wie, do kogo mówi, wie, że jego elektorat lubi potępiać, lubi nienawidzić, lubi się bać różnych zagrożeń, najlepiej takich, które istnieją tylko w fantazji, nie? No bo bać się należy inflacji, ale inflacja boli bardzo konkretnie, więc lepiej ludziom dać jakieś nieistniejące zagrożenia, żeby się nimi przejmowali i zapomnieli o inflacji. Kaczyński tutaj więc działa przemyślnie z tymi kobietami, które dają sobie w szyję i dlatego są bezdzietne. Przestrzelił, bo tutaj poczuł się urażony elektorat PiS, gdzie jest bardzo wiele kobiet, które nie mogą sobie pozwolić na dziecko, boją się nawet zajść w ciążę po drakońskim zaostrzeniu prawa antyaborcyjnego przez PiS. Również wyborczynie PiS się tego boją. Taka jest niestety prawda. Ale z tymi 12-letnimi lesbijkami to, jak widzę po reakcjach w internecie, wśród pisowców Kaczyński trafił w dziesiątkę. Oni uważają, oni wierzą, że małe dzieci są seksualizowane przez Zachód i nie są w tym osamotnieni, ponieważ jest jeszcze taki wielki kraj, w którym się ludziom wtłacza do głowy takie opowieści, jakoby orientacja seksualna nie była czymś, co jest po prostu częścią osoby, częścią człowieka, tylko jest czymś, co można człowiekowi drogą propagandową, popkulturową albo nawet hipnotyczną wcisnąć taką orientację można. Jest taki duży kraj, który szerzy taką ideologiczną fantazję. Wszyscy się domyślamy, o jaki kraj chodzi. I kiedy Jarosław Kaczyński mówi nam o tym, że dwunastoletnie dziewczynki pod wpływem Zachodu ogłaszają się lesbijkami, to co on nam mówi? On nam mówi, że jego źródła inspiracji leżą właśnie w tym kraju na wschodzie, w Rosji. Bo dwunastoletnie dziewczynki, nastoletnie dziewczynki ogłaszające się lesbijkami pod wpływem zatrutych powiewów z Zachodu, to jeden z motywów, to jedna z wizji rozsiewanych przez rosyjską propagandę. Poproszę o kolejny skan. O, udało się. To jest skan z super popularnego w Rosji portalu Yandex, który jest równocześnie wyszukiwarką. Czytamy tutaj: как работает LGBT пропаганда среди подростков и детей. Czyli jak działa propaganda LGBT wśród nastolatków i dzieci. Czytamy tutaj, proszę Państwa, no to wygląda jak kalka dosłowna. Czytamy tutaj, że dwunastoletnie dziewczynki w internecie stają po stronie LGBT, deklarując, że same są lesbijkami. A dzieje się tak za sprawą rozpowszechnionej w internecie propagandy homoseksualizmu, która oczywiście idzie z Zachodu. To był portal Yandex, który powiedział niemal dokładnie to samo, co Jarosław Kaczyński, z tym, że powiedział to wcześniej, więc nie Yandex papuguje tutaj Kaczyńskiego, tylko Kaczyński papuguje po rosyjskim portalu Yandex. Poproszę o kolejny skan. To jest rosyjski portal obozrevatel.com. Troszeczkę delikatniej mówi, bo już nie mówi o propagandzie homoseksualizmu, tylko mówi o popkulturze. I tak próbuje tutaj portal obozrevatel.com występować, jakby troszeczkę utrzymywać taki ton naukowy, w cudzysłowie oczywiście. Dzieli tutaj lesbijki na różne kategorie i mówi, że do pierwszej kategorii lesbijek należą dziewczynki nastolatki, które często chcą się wyróżnić przy pomocy niestandardowego zachowania i podlegają w ogromnym stopniu oddziaływaniu, wpływowi masowej kultury.
A w tej masowej kulturze obraz homoseksualistów w последнее время aktywno tirażiruется, czyli że jest aktywnie rozpowszechniany i jakby to powiedzieć uatrakcyjniany obraz homoseksualistów w masowej kulturze. Masowej kulturze, która oczywiście też przychodzi z Zachodu. Tak mówi portal obozrevatel.com. Natomiast gazeta Komsomolskaja Prawda, poproszę o kolejny skan, gazeta Komsomolskaja Prawda odlatuje już w zupełny kosmos, ponieważ czytamy w niej, że wokalistki słynnego niegdyś duetu, który się nazywał Tatu, nie wiem, czy pamiętamy, to były te dwie Rosjanki, które śpiewały Nas nie dogoniat, Ja soszła z uma, dwie nastoletnie piosenkarki, które jeszcze będąc niepełnoletnie wyznały swój homoseksualizm swoim fanom i całej Rosji i całemu światu. Na chwilę stały się supergwiazdami. I tutaj czytamy w gazecie Komsomolskaja Prawda, że te dwie nastolatki z zespołu Tatu stały się lesbijkami pod wpływem hipnozy. Czyli źli ludzie ulegający zachodnim wpływom, ci macherzy od popkultury, sami wywarli jeszcze gorszy wpływ na te dziewczynki drogą hipnotyczną, przekazując im złe wzorce z zachodu. To tyle na temat opowieści Jarosława Kaczyńskiego o dwunastolatkach. My po naszej stronie sceny politycznej, zwolennicy demokracji, często się naśmiewamy i mówimy, a ten Kaczyński opętany obsesjami seksualnymi, śnią mu się dwunastolatki, a to nie o to chodzi. Kaczyński czasem się pomyli, ale zawsze bardzo dokładnie kalkuluje to, co powie, lub prawie zawsze. Są takie chwile, kiedy go emocje porywają, ale one wbrew pozorom są rzadkie. On przeważnie kalkuluje. I on tutaj po prostu nam sączy rosyjską antyzachodnią propagandę. No nam jak nam, my się na to nie nabieramy, ale my niepotrzebnie się z tego śmiejemy. Niepotrzebnie się z tego śmiejemy, bo wyznawcy Kaczyńskiego w to wierzą i ulegają putinowskim wpływom, myśląc, że są to wpływy kaczystowskie, a nie raszystowskie. Poproszę o kolejny skan. To będzie kolejna wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński ostatnio wystąpił też z gorącą obroną ministra Przemysława Czarnka. Powiedział, że Czarnek toczy bitwę o polską przyszłość i istnienie naszego kraju. Minister Czarnek Jest ministrem edukacji, jak wiemy, którą niszczy. Jest człowiekiem powszechnie znienawidzonym. Jest akurat tym ministrem, z którym również pisowski elektorat może mieć problem. Dlaczego? No bo wyborcy PiS żyją w szczelnie zamkniętej bańce, żywią się tylko jakby swoją ideologią, żyją w świecie wytworzonym, sztucznym świecie wytworzonym przez pisowską ideologię, no ale jednak żadna bańka nie jest szczelna w 100%. Ona i w przypadku domeny działalności ministra Czarnka, ta domena jest właśnie tym miejscem, gdzie ta bańka się czasem rozszczelnia. Dlaczego? No bo rodzic pisowski też musi pójść na wywiadówkę. Idzie do szkoły. Jeśli nie jest super katolickim super fanatykiem, to niektóre przejawy działalności Czarnka i jego aparatu edukacyjnego, tak to nazwijmy, mogą również go czasem trochę irytować. A przede wszystkim on się na wywiadówkach zderza, on się na wywiadówkach spotyka z rodzicami niepisowskimi i nawet jeśli on gorąco wierzy w to, co robi minister Czarnek, to jednak szkoła mu się i te wywiadówki mu się przykro kojarzą, bo tam styka się z ludźmi zupełnie inaczej myślącymi. Minister Czarnek kojarzy mu się z przykrymi doznaniami podczas wywiadówek, kiedy to on na przykład musi bronić jakiegoś pisowskiego nauczyciela, dyrektora szkoły, a jeszcze częściej działań kuratorium przed rozwścieczonymi rodzicami demokratami. Więc minister Czarnek kojarzy się źle i dlatego Jarosław Kaczyński być może powinien raczej ominąć ten temat, powinien raczej mówić o jakimś ministrze, który jest mniej niesympatyczny, mniej źle kojarzony. Ja wiem, że w rządzie PiS znaleźć takich ministrów to jest pewne wyzwanie, no ale Czarnek akurat jest człowiekiem no, budzącym jeszcze bardziej negatywne emocje niż większość ministrów tego rządu. A jednak Kaczyński tutaj łapie byka za rogi i lansuje Czarnka, używając słów no naprawdę groteskowych, groteskowo nieadekwatnych. Bitwa o polską przyszłość, o istnienie naszego kraju. Czyli mówi, że jeśli ktoś nie stanie się fanatykiem, czyli on mówi tak, że młodzież musi podlegać fanatycznemu wpływowi ministra Czarnka, musi stać się takimi fanatykami jak Czarnek, bo jeśli nie, to nasz kraj przestanie istnieć. Więc mówi nam, że istotą naszego kraju jest fanatyzm. No i po co to robi Kaczyński? Dlaczego on tak radykalizuje swoich wyborców? Dlaczego dodatkowo nas tak polaryzuje? No najwyraźniej Kaczyńskiemu to służy i stanowi to część jego planu. Jakiego planu? No cóż, my często mówiąc o ministrze Czarnku, mówimy, że jest to człowiek ze średniowiecza, że on nas cofa do średniowiecza. Ja rozumiem te metafory, no bo one się narzucają, ale trzeba pamiętać, że czasu cofnąć się nie da.
Nie da się nas cofnąć do średniowiecza. Natomiast można kraj przesuwać po mapie, chciałoby się powiedzieć, a nie tyle po mapie, co można kraj przesuwać z jednej strefy cywilizacyjnej do drugiej. Można nas przesuwać w sensie cywilizacyjnym, oczywiście nie geograficznym, ze wschodu na zachód. I jak się do tego ma minister Czarnek? Poproszę o kolejny skan. To jest skan z kremlowskiego portalu Krasnaja Wiesna, bo tak się składa, że nie tylko Jarosław Kaczyński chwali ministra Czarnka, chwali go również kremlowska propaganda. Tutaj go chwali za walkę z LGBT. To są skany dwóch artykułów portalu Krasnaja Wiesna, który chwali ministra edukacji Polski, a wcześniej kandydata na ministra, za każdym razem chodzi o Przemysława Czarnka, za to, że on walczy z LGBT. No chwali, przede wszystkim nagłaśnia. Nagłaśnia postawę ministra Czarnka, nawet jej specjalnie nie komentuje ten portal, no ale jak na kremlowskim portalu pojawia się taka informacja, no to wiadomo, że minister Czarnek jest tutaj lansowany, nie krytykowany. Już to, że w ogóle kremlowski portal uznał za stosowne poświęcić swoją uwagę ministrowi Czarnkowi, no to powinno nam dać do myślenia, aczkolwiek rosyjskie media całkiem dużo o Polsce piszą, o różnych nawet sprawach szczegółowych, które dzieją się w Polsce. I nie ma tutaj w tych artykułach cienia krytycyzmu, wręcz przeciwnie, one są napisane takim spiżowym, monumentalnym stylem. Minister edukacji, minister oświaty Polski wyszedł, powiedział to, to i to, stwierdził, że da odpór zgniłej ideologii LGBT, gender i tak dalej. Więc można tu powiedzieć nawet, że jakby taki pomniczek stawiają Czarnkowi. Takie te artykuły sprawiają wrażenie. I poproszę o kolejny skan. Tym razem nie będzie to medium kremlowskie, tylko Polski Demokratyczny Tygodnik Polityka. To jest artykuł, który przypomina, który pochodzi z czasów, kiedy Czarnek nie był ministrem, był wojewodą i opisuje, jak Czarnek agresywnie i bezwzględnie zwalczał ukraińskich działaczy w Polsce, jak zwalczał Ukraińców, którzy chcieli uczcić ukraińskie ofiary II wojny światowej, jak podał ukraińskich działaczy, jak doniósł na ukraińskich działaczy do prokuratorów Instytutu Pamięci Narodowej, bo ci ukraińscy działacze chcieli upamiętnić ofiary, chcieli upamiętnić Ukraińców zamordowanych przez Polaków i to Czarnek uznał za przestępstwo godne ścigania. I jest tu mowa też o tym, że wizytę ukraińskiego prezydenta Poroszenki w Polsce Czarnek nazwał prowokacją.
Więc jak już wiemy, Czarnek nienawidzi LGBT tak jak Kreml i jest w związku z tym przez Kreml lansowany i Czarnek podobnie jak Kreml nienawidzi Ukraińców. I poproszę o kolejny skan, ostatni skan dotyczący Czarnka. To skan z kremlowskiego portalu Sputnik, który nagłaśnia kolejne działanie Czarnka, reklamuje kolejny jego pomysł. Pomysł z czasów, kiedy Czarnek był wojewodą i ten pomysł polegał na tym, żeby do Polski jako pracowników sezonowych sprowadzać Uzbeków z Uzbekistanu, z postsowieckiego Uzbekistanu, z Azji Środkowej. Jak widać, dla Czarnka no najwyraźniej Ukraińcy jako pracownicy sezonowi są zbyt prozachodni, może nawet zbyt zachodni, on woli Uzbeków, a kremlowski Sputnik ten jego pomysł nagłaśnia. To tyle o Czarnku i poproszę o kolejny skan. Ostatni już skan dotyczący Kaczyńskiego. To jest jego ostatnia, najbardziej szokująca wypowiedź, którą warto zanalizować. Kaczyński, występując w Bielsku Białej, powiedział, że nie będzie kupować broni w państwach Unii Europejskiej, bo te państwa Unii Europejskiej toczą z nami wojnę. My tej broni potrzebujemy, żeby bronić się przed Rosją, ale Kaczyński najwyraźniej uważa, że są ważniejsze sprawy niż zabezpieczenie Polski przed Rosją. Ważniejsze jest uderzanie w Unię Europejską, którą on tutaj nam przedstawia jako kraj toczący z nami wojnę. Wrogiem nie jest Rosja. Nie jest głównym zagrożeniem Rosja. Głównym zagrożeniem jest Unia Europejska i to ona nas zwalcza, to ona z nami wojuje. A na czym polega to straszne zagrożenie, gorsze niż rosyjskie? No, na tym, że Unia Europejska wytyka nam brak praworządności. I to nam daje odpowiedź, dlaczego Kaczyński sam toczy wojnę z Unią Europejską i próbuje nam ją przedstawiać jako wroga. Dlatego, że wrogiem dla Kaczyńskiego jest cywilizacja zachodnia i jej standardy, jej wartości, takie jak praworządność. No i tu łatwo się domyślić, kto w tej sytuacji dla Kaczyńskiego jest sojusznikiem albo choćby potencjalnym partnerem. Oczywiście Rosja. Rosja jest w jego opinii znacznie nam bliższa i znacznie dla nas bezpieczniejsza niż Unia Europejska. Gdyby uważał Rosję za główne zagrożenie, to mimo wszelkich niesnasek z krajami zachodnimi, z krajami Unii Europejskiej, to jednak kupowałby broń od krajów Unii Europejskiej. Ale jak widać, po raz kolejny mamy tutaj dowód na to, że dla Kaczyńskiego Rosja nie jest wrogiem, wroga widzi na Zachodzie. I ta postawa się przekłada na kroki bardzo konkretne w sytuacji, w której jesteśmy bardzo mocno przez Rosję zagrożeni. Kaczyński nie chce Polski bronić przed Rosją, nie chce jej zabezpieczać. Chce się bić z Unią Europejską. I to właściwie powinno nam już powiedzieć wszystko o Kaczyńskim.
To jest Reset Obywatelski.